Po zjechaniu z promu zostałem wytypowany do wyrywkowej kontroli, dlatego polecam nie chować od razu paszportu. Zwiedzanie Finlandii zacząłem od Helsinek. Jest to zaskakująco niezatłoczone miasto jak na stolicę. W Helsinkach udało mi się zobaczyć niby to pancerną Teslę, ale nie żeby ktoś nią jeździł, po prostu była elementem ekspozycji. Szczególnie wart zobaczenia w Helsinkach jest Sobór Uspieński, nie tylko ze względu na swój wystrój, ale również położenie. Ze schodów katedry w Helsinkach rozciąga się wspaniały widok na Plac Senacki. Z Helsinek udałem się do maleńkiego miasteczka Provoo, gdzie chyba pierwszy raz widziałem kościół, w którym nawa i organy były ciekawsze niż prezbiterium. Następnie pojechałem do Lahti, gdzie zobaczyłem skocznie narciarskie oraz muzeum. Noc spędziłem na kempingu niedaleko miasta Tampere, które zwiedziłem następnego dnia.
Zupka pomidorowa się gotuje z ryżem ze słoika. Taki ze mnie kucharz. Z Tampere pojechałem do Turku, gdzie trafiłem na fińskie wesele. Wchodząc do cerkwi świętej Aleksandry zobaczyłem, że stary budynek odbija się w nowym. Jednakże okazało się, że również w starym budynku odbija się nowość, gdyż była to pierwsza cerkiew, w której zauważyłem obok tradycyjnych ikon również malarstwo zachodnie. Pobyt w Turku zakończyłem na zamku.
Pojechałem do Raumy, która jest przepięknym miasteczkiem z parterową zabudową w centrum, ale ma też swoje problemy.
Jakiś zasyfiony parking przy drodze, a tutaj pulpety.
Po obiedzie zatrzymałem się w miejscowości Vaasa, gdzie trafiłem na nabożeństwo w cerkwi. W tym samym czasie w parku obok cerkwi odbywało się jakieś wydarzenie wspólnoty protestanckiej. Wnosiłem to po dużej liczbie osób w koloratkach. Na koniec udałem się do miasta Oulu, gdzie malownicza katedra była niestety przysłonięta przez rusztowania.